I znowu będziemy śpiewać piosenkę, tylko sań nie widać. Ciągną, ciągną sanie. Góralskie koniki. No cóż, piękne, piękne okazy tutaj.
Przepukliny balawander wojskowy.
Czy te oczy mogą kłamać? Ależ nie. Po prostu proszę, jakie wspaniałe trio. Trio wspaniałe jest. Po prostu proszę zobaczyć dzisiejsze twarze programu. Będziemy robić operację lampa w stajni i na stajni. I będą świecić halogeny i będziemy życie zmieniać w bardziej oświetlone po zachodzie słońca. Ale tu płynie taka krew gorąca. A to jest pani Cyna. Pani Cyna, twarz dzisiejszego naszego programu Elektryczne Szaleństwa wujka Zbyszka.